Ja im napisałem, że kiedy zniszczą oni stoniarkę, to wbijamy się tam al. Przygotuj się. Jakby coś. Weź perłę czy coś. Żeby się przygotować na wejście. Z buta po mieście. Bo ja jestem bogaty nareszcie. Przygotuj się, bo będę otwierać.
No.
Kuźwa, tam jest kapiszon.
Może w jednej kratce stójmy, ale oni tam wszyscy są. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu ich tam jest.
O kur... No to... O kur... No to przyjdź. No to ja im piszę.
Wjazd.
Ciągle, debile. Shiftuj, shiftuj, shiftuj. Nim tą stoniarkę jeszcze raz tupił. O kuźwa.
O kurwa.
O kur... Wyszedł. Nie pozwalać wchodzić. Pilnować wejścia jednego.
Wchodzimy! Jestem sam w żółwiku?
Gdzie ty jesteś? Weszłeś?
Ja wszedłem w żółwiku.
A ja w żółwiku nie mam.
Nie powiem, co nowe bije. Powiedział jeden.
Ty kurwa, hakerze jebany.
Kolejny liże.
Ja ci Tubis mogę do G. Ja pier jeszcze u niego będzie ten.
Wyszedłem.
U niego będzie skillowy w gildii.
Ej, Xmont X tu jest.
Usunął gildię Akip.
Ej, Xmont tu jest w ogóle w środku.
Skillowy będzie u nich w gildii. No to jest dupa. No i dupa. Dy, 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 dy.
Ej, tam typek muruje.
Moroje. Ale wiesz, że tam będzie skillowy u nich?
Mam to gdzieś.
O kurwa, licho będzie. A ja ukośnik rozwiaz JMNG, bo ja mam sobie z JMNG rozwiązałam.
Jest tu. Biję ich! Powysadowego.
Dupa, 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 dupa,
Ora. Ora, ora, ora. Chłop wyciągał wszystkie perły.
dupa, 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 dupa.
Ale oklep dostali. Ej, wcykujemy im się do żółwika?
Chłopie, oni o nas stawiają mocno w pierdziel, tylko skillowy będzie stawiał opór, a oni normalnie...
Ej, jedną kratkę mają, jedną kratkę, da się, ej, da...
Wiesz, jaki oni mają przed nami stawiany w pierdziel? Tylko skillowy będzie stawiał opór, a tak to oni nawet oporu nie stawiają.
Ej, da się wejść do żółwika, da się wejść do żółwika.
Gdzie?
Tutaj, jedna kratka tu jest. Patrz to.
Jestem w żółwiku. Ej, żółwik jest open. Tutaj, tutaj, tutaj.
Jestem. Jest też typ! Kur.
Kurwa, to ja.
Żółwik otwarty.
Ora, ora, ora.
No nie wchodź nawet tu do żółwików, piesku szczekający.
No dobra. Ej, są tutaj, są tutaj. Ej, tam jest ich siedmiu co najmniej.
Red jest! Red jest, red jest, red jest, milion typa!
Ej, wbijam się tam?
Red, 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 red spiknięty z góry u nich.
Wbijam.
Kuźwa, nie udało się już więcej. Ja pier... Oni... A! Red tu szczeka!
Nie no.
Czemu ich mamy nie bić?
Red mi pięćdziesiątki. Ej, wbijamy się do środka? Wchodzimy do środka?
Poczekaj, bo ja sobie schowka biorę.
To ilu ich tam jest? Ej, biją X-Monta.
Dawaj do żółwika, dawaj do żółwika, dawaj do żółwika.
Nie, do środka, do środka. Do środka.
Wbijać się do środka?
Wbijaj się, wbijaj się, wbijaj się.
Ile tam typa naszych jest?
To jest dwóch. Ja i X-Mont. Dobra, ja oram.
Prawie się wcykałem.
Antynuk użyłem. Oram.
Ja przez stołniarkę lecę.
Wyszedłem, wyszedłem, wyszedłem.
Stołniarkę mam lecieć?
Ej.
Dobierkę ci rzucają.
Ej, wiem, jak wejść, wiem, jak wejść. O, tutaj trzeba cykać.
Pokaż.
O, tutaj chyba.
Chyba tak, nie wiem. Nie chcę testować na razie. Ej, ja lecę do żółwika. Jestem od nich z gildii!
Tam, gdzie są wszyscy? Wbijam się, wbijamy się do środka, wbijamy się do środka.
Jestem od nich z gildii, typ. Był tu typ od nich z gildii.
Ej, wbijamy się tam. Włazimy.
Poczekaj, ale kuźwa, żółwik zamurowany. Ale jest typ.
Ej, tutaj.
Ale za to był typ.
Tutaj jest wejście, tutaj jest wejście, tutaj jest wejście. Ej, wbijamy się tutaj?
Można.
Dawaj. Aj. Ej, cykaj, cykaj, cykaj perłę, cykaj perłę.
Tutaj? Jak nie.
Paweł sodowy.
Paweł się bił.
Ojej. Ojeju, co to jest?
Sonowiec się wbił, Sonowiec się wbił. Ja zaraz się do żółwika. Jak on wejdzie do żółwika, to ja też do żółwika przychodzę.
Ja też, ja wchodzę już od razu.
Ja wchodzę do żółwika.
Ja też. O kurde, o kurde, jestem w jakiejś kratce.
Jestem w żółwiku.
O kurde, jestem w beczce.
Ja się schowałam u nich w żółwiku.
Ej, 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 ej! Wiem, jak wejść pod drzwi. Nie gadaj. Wiem, jak wejść do ich żółwika. Mam wejście do ich żółwika.
Jestem u nich w żółwiku. Wyszli dwójka. Jeden w żółwiu.
Jak pójdą baza, ukośnik baza, to będę ich bił.
Wpieprzyłem się, bo ten chum tu jest sam. Under hum z top. XD.
Zobacz co, ja to jestem w środku.
Wiem. A ja się rucham w środku.
Kurde, o kurde.
A wiesz, że do nich można na dół tam wejść? Tam na dół do ich dziury.
No wiem, ja tamtędy dołem wszedłem.
XD.
Jak pójdą w bazę, to będą mieli przewalone.
No, prawdopodobnie jak skillowy będzie aktywny, to on pójdzie bazę. Oni mają otwartą górę chyba. A nie, to jest szyba. Ja się idę wycykać.
Ej, oni chyba tu będą wszyscy się wbijali. Nie!
Kurde, jak się wycykać? Nie mogę się wycykać.
Nie wiem jak. Dobra jest! Nie puścił mnie! Debil, debil, debil! Tutaj, ej, tutaj, czekaj, w szkło, w szkło! W szkło!
Już się cykam.
Szybko. Jest! Jesteś! Orać próbuję. Uważaj! On będzie w ten cobblestone próbował orać. Wbija się w ten cobblestone.
Orał. Kapiszon!
Jest, ja się. Dobra, bij kapiszona. Pocimy się na kapiszona.
On liże 1v1 piesek szczekający, hał, hał.
O kurde, weszli obaj. O nie, kolejny.
Się wbił. Drugi szczekający piesek. Red się wbił. Trzeci szczekający piesek.
Orać próbuję, orać próbuję. Ora, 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 ora.
Oni nawet oporu nie stawiają.
No, dosłownie.
Boże, ale opór, ależ opór, opór, opór.
Ale opór.
No dawajcie, ja bym opór swojej...
Wbijaj się tam, wbijaj się za nim.
Opór.
Ora.
Nie wchodź tu.
Kolejny Karolek.
No, nawet ode mnie, serio.
Kolejny deda.
Szczekający. Ale szczekający nawet ty.
Ode mnie to wiadomo, że będzie orał, ale od ciebie?
Kurde, tam jest Al, tu jest Al.
Od kiedy?
Wiesz, tutaj jest Al? U nich tu jest Al.
Synka bij.
To jest praktycznie Al.
Ej, bo to są wszyscy.
Tu jest Al.
Dobra. No nie, ej, wbijamy się do żółwika, wbijamy się do żółwika, z żółwika oni nie zorają.
Nie wiem. Nie wiem, ale pierwszy musi polizać Red Teletubbies.
O, dobra, do żółwika dawaj, do żółwika dawaj.
Oni mu będą rzucać wszyscy do bierka, wszyscy mu po kolei będą do bierka rzucać.
Dobra, deda. Jedno serce miał, jedno serce mu zostało.
Dobra.
Jest.
Red jest! Red jest!
A ja się biję z kapiszonem. Kapiszon dostaje oklep.
Ja na odpale jestem za to, że on mnie dzisiaj zabił. To ja na tego typa mam taki
Nie no!
My się zrobić. Ej, pawmy, którzy robimy idę.
Ja jestem odpał. Napisz tą liżę nawet, Boże, L. Trójkę mam. Możesz pomóc? <laughs> Ja pierdolę, że rzucają jak nie wiem.
Zobacz to, zobacz to, ej, zobacz to, patrzą się na mnie.
A tylko syn jest, no to chill. No to już pieska to chill. No i drugi się rzucił, chill.
Chill, chill.
Tylko jak się napiszę to no ja mam nie.
Kurde, problem, bo mi set zaczyna padać. Bo mi set zaczyna padać.
A wiesz, że ja od nich wszystkich tylko polizałem jednego refa?
O kurde, pomóż!
O kurde!
Pomóż tutaj!
Ja ginę!
Żyj, żyj, żyj! Ja seta muszę zmienić.
A ja muszę... Ja się muszę naprawić.
Ale Rich!
Boże, ja się muszę orać.
Ej, bo to są richowcy! No bije mnie!
No i sami robimy! Ja mam seta na wykończenie.
Pomóż, pomóż, pomóż!
A mam seta w zapasie. To chill, to się mogę bić bez repniętego.
Pomóż!
Boże!
Jebrefa.
Tu jest skillowy, tu jest nawet skillowy.
To jest skillowy?
Tak.
Bijemy.
Skillowy i kapiszon na mnie full focus.
Teraz full poców, full poców, full poców.
O, ja dedam.
Podkopują mu! Że dasz? Ja biję Luma.
Dam.
Ja mam trzech. Czterech też mam. Masz perłę? Masz jedną perłę? Masz jedną perłę?
Ja mam zero, zero, tylko mam refy.
Ja się walę.
I seta w zapasie.
Ja mam jednego koksa i 10 szefów.
Skillowy! To skillowy!
O kur... Dobra, ja oram.
Skillowy deda!
Dawaj do tej beczki, do beczki!
To beczki.
No do tej, bo to jest beczka.
Nie mam refów, ja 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 nie mam...
Nie masz nic? Skillowy mi bije.
Ty logasz?
Nie. Bije Reda.
Ja się schowałem!
Jak się schowałeś?
Bo wszyscy się na ciebie fokusują.
Weź mi pomóż.
Nie, ja wezmę... Nie idź tu!
Teraz weź wszystkich, weź wszystkich i ja się schowam.
Nie! Ja se pójdę spawna!
Nie, bo ja zdedam przez to, ja mam 50.
Wejdź jeszcze z nimi Nie idź stąd!
Ja mam 50 WQ.
Ja pierdolę, nienawidzę cię! Wal się, chłopie! Ja bym se poszedł rapnąć seta i bym tu z Al przyszedł. Też to po prostu mądry człowiek jesteś.
Nie wszedłbyś tu z nim. No pomóż, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, ja im spróbuję orać.
No Boże, no i się na mnie Al rzuca. No, ja dupa, ja dupa.
Nie, na mnie się Redzik poci. Z łuku mnie nawala.
Ja z wszystkimi robię follow. Ja z wszystkimi robię sojusz.
Ja też chyba.
Tylko z tym zostawiam. Jak dednę robię z wszystkimi sojusz.
Ja też.
No, na mnie wszyscy.
No kapiszon, ty chuju jebany, kur...
Na mnie się red poci. Na mnie się red para za Xa.
No na mnie nawet Delhum, jak mnie Delhum zabije, nie wiem.
Nie no, przecież coś jeszcze pyta, co ja tam robię. A co innego mam robić? Wiesz co? Opalam się na plaży w Stegnie. Nie no. Co kurwa?
No kapiszon, ty cipu, kur...
No nie hitnął mnie jakiś geniusz.
Bania mi padła? Zmieniłem banię.
Dwa kut. Miałem się...
Ale z kapiszonem 1v1, no chodź, piesku, szczekający.
Nie no, jak oni mnie hitają?
No.
Wytłumaczy mi ktoś?
No chodź. No chodź, piesku. No, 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 2, 2, 2, V1, 2 V1, 2 V1, 2 V1.
Ej, ja bym mógł zorać, tylko potrzebuję jednej perły. Ja bym mógł zorać. Ja bym mógł zorać, tylko nie mam jednej perły.
Najbardziej na podjęciu buty. Buty zmienione. Dedam, dedam.
Nie no, nie, teraz się wszyscy na mnie spocili akurat.
O, ta, na ciebie! Na mnie no, potem.
A, dobra, kurwa, jeszcze na elitę dostał voucher.
No. No, dupa.
Ale debilki, no nie! Nie zdąży... No jak oni mnie hitają? Nie, zdedam. Zdedam! Nie no, ale zarąbiste sojusze, robię sojusz ze wszystkimi. Robię sojusz. A, kurwa. Ej! Nie pierdol. Nie! Wszyscy się na mnie spocili, gdybym... Cześć, co się stało?
Mam kitelitę.
Kurwa, zamurował. Jedna perła bym zorał. Skillowy to na odpale.
Ja już tam nie idę, bo oni w ogóle nie pomagają.
Ale ty tam nie dasz rady wejść nawet.
No ale ja już w ogóle nie idę na tą gildię.
Nie no, niech kopie perły, niech wywal perły, wywal perły, kozaku.
Wszyscy kuźwa są największymi debilami na tym serwerze.
Kurwa, perły, perły, perły. Nie ma! Nic! Haha, debile! Jakim cudem?
Weź, gdyby... Nie no! Robią sojusz. Mówiłem, żeby wszyscy wbili DC, ale oczywiście nikt nie chce, bo nikt nie jest taki mądry. Dobra, czerwona beczka jest otwarta.
No nie stoisz.
A kurwa, wszyscy się na mnie spocili, więc nie mam jak... Kurwa. Dobra! Pospadali! Debilki! Próbuj.
No to idź na farta, Eziu.
No jak oni mnie biją? Przecie piszę help.
Ja niech mnie w dupę pocałuję.
No mnie też.
Czeka.
Gościu, mam 50, a w ogóle ja to wszystko nagrywam. Kolejny film.
I to ma full 50 i deda od takich ezów. Mnie jeszcze skillowy zabił. Kurwa, skur. No i zaś trzy koronki.
Ale zobacz! Ale zobacz, jak się pocą! Zobacz, jak się pocą! <laughs> Ale debilki. Jak oni mnie hitają, wytłumaczy mi ktoś, mam 50. A kurwa, wszyscy się na mnie pocą, dlatego. Ilu ich jest? 10 co najmniej.
Ja ze dwóch.
Esia? Robię was na esie. Jak oni mnie hitają? Do bana jesteście. Nie no, zajebiście. Jak będę miał 25 sekund, logam. Lubię mam miecz. Usuwam. Ej. Nie no, jak on mnie hita? No jeszcze mi kurwa bania padła.
Esia! Kurwa, logam. Logam.
J, zobaczyłem.
S? Nie strałem ranku.
Chwilowy, jest. Chwilowy.
Zlogałem! Przeżyłem! Steve'ek, to ty, bo robisz 5v1.
A 5v1.